Dzień doberek. Wiem, że późno, ale chciałam pokazać moje nowe ogłowie dla koni. Niestety nie dla Luny, bo Luna już ma... No, po prostu ma za dużo. A taki kantar. Nie kantar o głowie, przymknij się, Laura, ale okej. No, takie o ładne. Z jednej strony brzydkie trochę, a z drugiej ładne. Robiłam pół godziny. Proszę o lajka, bo nie chciało mi się tyle robić tego, ale okej. Bułka. Kiedyś zjem. Robiłam to trochę o, skarpetki moje. Na rękach mam skarpetki, ale dobra. No nagrałam chociaż na chwilkę, chciałam, żeby pokazać takie tam, bo nowość. Gdzie? Na razie. Ta, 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 ta.